Jacek Kaczmarski, diabeł mój, nie nauczono mnie paciorka, nigdy nie były mu spowiedzi, więc od czupryny do rozporka, nie jeden diabeł we mnie siedzi. Prócz tych, co dbają o natchnienie, samopoczucie i rozkosze szczególnie tego sobie cenię, którego w kręgosłupie noszę. Tak mi usztywnił karku kręgi, że mimo groźby i namowy ani kazanie, ani pręgierz nie zdoła mi pochylić głowy. Nie, żebym nie chciał, wręcz zazdroszczę Tym, co potrafią ujść za traty, I łączą swe talenty owcze, W stada wzajemnej aprobaty. Przez to kalectwo zdrowych ranię, Na pogodzonych ściągam biedę, Wszelkie zbiorowe pojednanie, Obracam w jedność minus jeden. Ani nie bronię się pogardą, ani nie brudzę się popiołem, lecz będę żył i umrę hardo, chcąc nie chcąc, z podniesionym czołem. Jeżeli hardzi stwórcę brzydzą, niech mi odmówi odkupienia, choć chyba mnie zrozumie, widząc, że też samotnie trwa w przestrzeniach. Bo czym są moje grzechy małe? Gdy on pokornych ma miliony, rzadko mu głowę zawracałem i tylko w imię odtrąconych.